Cześć, witajcie, nazywam się Michał Tondyra i dzisiaj chciałem Wam odpowiedzieć na pytanie, czy lepiej zainstalować pojedynczy układ split 1 do 1, czy pójść w system multisplit, czyli kilka jednostek wewnętrznych i jeden większy agregat. Zdecydowanie split, czyli układ 1 do 1. Wiem, że w wielu przypadkach będzie się to wiązało z umieszczeniem na Waszym budynku dwóch, trzech czy nawet większej ilości agregatów. Jednak gwarantuję, że takie rozwiązanie będzie lepsze niż układ multisplit. Może, żeby nie zaczynać od kopania leżącego, powiem o kilku zaletach układu multisplit. Przede wszystkim oczywisty jeden duży agregat zamiast kilku mniejszych. Kolejną rzeczą jest to, że do takiego agregatu multi możemy spiąć różne rodzaje jednostek wewnętrznych. Nie mam tu na myśli tylko różnych modeli jednostek ściennych, bo do takiego agregatu możemy zastosować też jednostkę kasetonową, przypodłogową, czy nawet jednostkę kanałową. I też oczywiście może to być pod jeden agregat, mogą być różne te rodzaje tych jednostek wewnętrznych podpięte. Kolejną rzeczą, każdy taki agregat multisplit posiada zamontowany elektroniczny zawór rozprężny, o którym już wcześniej mówiłem. Tutaj on ma za zadanie sterowanie strefami, które w danym momencie pracują. No i to by było na tyle zalet systemu multisplit. Przejdźmy teraz do wad. Jeden duży agregat, czyli mamy jeden wspólny układ gazowy. Czyli przykładowo w momencie, kiedy teraz mamy sezon grzewczy, wykorzystujemy klimatyzację do ogrzewania. W momencie defrostu tego agregatu stracimy ogrzewanie wszystkich jednostek wewnętrznych, które są do niego podpięte. Ja u siebie ogrzewając dom dwoma jednostkami, 1 do 1, szczerze mówiąc nie zaobserwowałem sytuacji takiej, w której dwa agregaty wykonują defrost w tym samym momencie. Także tam się tutaj fajnie, płynnie zazębia, tutaj tracimy ogrzewanie w całym budynku. Dodatkowo w takim agregacie multi mamy jedną dużą sprężarkę. A wiąże się tutaj z modulacją jej. Taka sprężarka w multisplicie w systemie 3 plus 1, 4 plus 1 nie jest nam w stanie zejść z modulacją poniżej 800-900 watów. Co powoduje, że w momencie, kiedy mamy uruchomioną jedną jednostkę wewnętrzną, no to nie jest ona w stanie odebrać tej całej energii, którą wysyła do tej pojedynczej jednostki wewnętrznej. I ja tutaj mówiąc tutaj ten zakres modulacji 800-900 watów, mam na myśli nie rzeczywistą moc chłodniczą bądź grzewczą, tylko rzeczywisty pobór tej sprężarki.
Także przy uruchomieniu w takim dużym agregacie jednej jednostki wewnętrznej będziemy mieli wrażenie, że pracuje ona jak on-off i tego typu sprężarka po prostu zacznie nam taktować. Mało tego, przez to, że ta jednostka nie będzie nam mogła odebrać tej energii, którą wytworzy sprężarka, to zauważymy, że pozostałe strefy, mimo że nie powinny pracować, też na nie jest puszczana energia przez ten agregat. Co gorsza, praktycznie gdzieś tak w każdym momencie, mimo że mamy tutaj ten zawór elektroniczny, który steruje tymi strefami, to i tak w każdym momencie pracy takiego agregatu w tym systemie multi możemy spodziewać się tego, że część energii po prostu wędruje w układ, który w danym momencie nie jest wykorzystywany. I to ma bezpośrednio wpływ na energooszczędność takiego systemu. Oczywiście w porównaniu do klimatyzacji 1 do 1. Jest to moim zdaniem istotnie dosyć spora wada tego rozwiązania. A tutaj wracając do samej modulacji tej sprężarki, przykładowo jednostka 2,5-3,5 kW w systemie 1 do 1 jest w stanie zmodulować się nawet poniżej 200 W. Czyli w porównaniu do 800-900 W takiego układu to jest naprawdę bardzo duża różnica. Dodatkowo też trzeba mieć na uwadze, że mamy też spore ograniczenia podpięcia jednostek wewnętrznych do takiego agregatu. Mam tutaj na myśli moc tych jednostek wewnętrznych. Każdy producent takiego agregatu dodaje tabelę mocową jednostek wewnętrznych. I przykładowo tutaj mamy agregat 4 plus 1. Jeżeli podepniemy do niego jedną jednostkę o mocy 5 kW, to na pozostałych trzech przyłączach będziemy mogli zastosować tylko jednostki o mocy 2 kW. Także widzimy tutaj ta wcześniejsza jak gdyby zaleta, że możemy sobie miksować te jednostki wewnętrzne, jest dosyć mocno ograniczona ze względu na same możliwości tego agregatu pod kątem mocy. Tutaj też musimy mieć świadomość, że zawsze taki agregat 4 plus 1 będzie miał sumarycznie niższą moc niż 4 mniejsze agregaty. Tutaj też jest dość istotna cecha układu multisplit. Po prostu mocowo zawsze będziemy troszkę mieli mniejszą moc niż w pojedynczych jednostkach 2,5 bądź 3,5 kW. Dodatkowo, jeżeli już decydujemy się na podpięcie większej jednostki wewnętrznej, czyli powiedzmy 5 kW, to musimy mieć na uwadze to, że najczęściej przyłącza w agregacie multisplit gazowe są na 3/8 cala, co powoduje, że musimy wykonać redukcję, ponieważ wszystkie jednostki powyżej 3,5 kW mocy, mówimy tu o jednostkach wewnętrznych, mają przyłącze gazowe na 1/2, przy jeszcze większej mocy mamy nawet 5/8. I w momencie wykonania takiej redukcji, no niestety możemy spodziewać się niższej mocy, czyli ta jednostka wewnętrzna o nominalnej mocy 5 kW raczej nie osiągnie tej mocy na takim zredukowanym przyłączu. Można by to było łatwo sprawdzić, no, zastanówcie się, czy taka jednostka 5 kW spięta w układzie 1 do 1 będzie na pewno miała taką samą wydajność niż jednostka 5 kW wpięta do układu, do agregatu multisplit na takiej redukcji. Także tutaj nawet nie trzeba specjalnie długo się nad tym zastanawiać. Na pewno ta wydajność będzie niższa niż w przypadku systemu 1 do 1. Dodatkowo musimy mieć też świadomość, że taki układ multisplit może pracować tylko w jednym trybie, czyli albo wszystkie jednostki wewnętrzne będą ogrzewały lub będą chłodziły. Praca w dwóch różnych trybach jest po prostu niemożliwa. Dodatkowo, będąc przy agregacie, no, zwróćmy uwagę na jego wymiary. To jest agregat 4 do 1. Widzimy, no jest to naprawdę już spora jednostka i też możemy się spodziewać, że pod kątem hałasu, jaki generuje podczas pracy, będzie zauważalnie głośniejsza niż układ 1 do 1. Czy to będzie agregat o mocy 2,5, 3,5 bądź nawet 5 kW. Dodatkowo sama sprężarka przez swoje gabaryty też będzie wytwarzała większą ilość wibracji. Dlatego też raczej, jeżeli decydujemy się już, albo musimy się zdecydować na układ multisplit, bo nie mamy innego wyjścia, oto koniecznie musimy po prostu taki agregat umieścić na glebie. I teraz tak, dużo poszło tutaj rzeczy mało optymistycznych pod względem tego układu. No cóż, ja zawsze do moich klientów daję taką informację, że jeżeli mają miejsce, nie przeszkadzają im agregaty większej ilości na ich elewacji, ewentualnie na dachu czy w innym miejscu domu, to lepiej zdecydowanie zawsze pójść w układ 1 do 1. W momencie, kiedy no, nie mamy możliwości, no to niestety jesteśmy jak gdyby w pewien sposób skazani na system multisplit i uważam, że zdecydowanie lepiej mieć jest układ klimatyzacji typu multi, niż nie posiadać go w ogóle. Po prostu musimy być świadomi pewnych wad i ograniczeń tego rozwiązania, ale jeżeli podejdziemy do użytkowania w sposób racjonalny, to i tak będziemy mogli z tego systemu wycisnąć naprawdę sporo i zaoszczędzić na ogrzewaniu, bo aktualnie no, cena opału jest dramatycznie wysoka i sądzę, że układ multisplit i tak w stosunku, w porównaniu do innych konwencjonalnych źródeł ogrzewania przyniesie nam zyski. Po prostu trzeba podejść z głową do samej instalacji tego urządzenia i być świadomych pewnych ograniczeń, no i wad tego rozwiązania. Po prostu mając agregat multisplit, unikajmy pracy jednej jednostki wewnętrznej. Starajmy się, aby w danym momencie pracowały wszystkie jednostki wewnętrzne, które są do niego podłączone, bo wtedy jego praca będzie jak najbardziej efektywna oraz wtedy uzyskamy też najlepszą energooszczędność takiego systemu.
Kolejną rzeczą jest to, że no też wielu z Was myśli, że idąc w system multisplit 4, 1, 3 plus 1 jest w stanie zaoszczędzić trochę pieniędzy. Niestety no, cena takiego układu jest dobra, ale chyba tylko dla producenta klimatyzacji, ponieważ na pewno koszt wyprodukowania takiego jednego większego agregatu dla 3-4 jednostek wewnętrznych jest na pewno dla niego zauważalnie niższy niż 3 czy 4 agregatów o mocy 2,5 bądź 3,5 kW. Niestety dla Was jako klientów no, na końcową cenę nie bardzo ma to wpływ, bo robiąc dla Was wyceny, zazwyczaj te ceny są bardzo porównywalne, a nawet biorąc pod uwagę sam montaż urządzeń, długość instalacji, w momencie kiedy musimy spiąć taki jeden agregat powiedzmy z czterema, trzema jednostkami wewnętrznymi, to sam koszt materiału i robocizny powoduje to, że tego typu układ multi wychodzi drożej niż 3 bądź 4 pojedyncze jednostki w systemie 1 do 1. No tutaj decydując się na klimatyzator 1 do 1, możemy często wykonać najprostszy montaż, czyli tak zwany przez ścianę. Wieszamy jednostkę wewnętrzną, za nią mamy agregat. 2,5-3,5 kW jest na tyle nieduży, że można raczej swobodnie go powiesić na wsporniku. Nie powinno być tutaj problemu z nadmiernym hałasem, czy tam wibracjami które są przenoszone do wewnątrz naszego obiektu. Przy systemie multisplit zawsze, jeżeli ja już się decyduję na montaż, klient decyduje się na ten, że tak powiem, system, po tym jak przedstawiłem mu wszystkie za i przeciw tego rozwiązania, to ja zawsze agregat multisplit stawiam na gruncie. Inną rzeczą są agregaty 2 plus 1. Tam akurat sama sprężarka, gabary tej jednostki jest na tyle mały, że te systemy jeszcze można powiesić i sądzę, że jeżeli na przykład mamy dylemat, nie mamy miejsca na jeden duży agregat, nie chcemy czterech, to pójdźmy w tą stronę, że może podzielmy ten jeden duży na cztery, powiedzmy na dwa mniejsze multisplity, 2 plus 1, ewentualnie zamiast 3 plus 1 wziąć sobie 2 plus 1 i powiedzmy mocniejszy do salonu jakąś piątkę w systemie 1 do 1. Po prostu starajmy się najlepiej unikać systemów multisplit powyżej trzech, powyżej dwóch jednostek w górę, tak? Mówię, te dwie jednostki 2 plus 1, montowałem to, jest to też jeszcze na tyle ciche, że w przypadku, kiedy mamy powiedzmy dwa pomieszczenia obok siebie, można to rozważyć. Sądzę, że taki układ multi 2 plus 1 jest najbardziej opłacalny, tak? I nie ma aż takich wad, które widzimy w tych większych agregatach.
Ok, tyle dzisiaj było na tyle. Ja się kurczę muszę przymierzyć, żeby tego bydlaczka wrzucić na auto i jechać na montaż. Natomiast chciałbym Was zachęcić do obejrzenia poprzednich materiałów, które nagrałem. Wydaje mi się, że akurat ten dzisiejszy materiał powinien być chyba jako jeden z pierwszych, bo bardzo wielu z Was dzwoniło do mnie, chcąc właśnie wykorzystać system multisplit do ogrzewania domu i musiałem wielu z Was przekonywać, że lepszym rozwiązaniem będzie 1 do 1. Jeżeli macie pytania, pewne uwagi, piszcie w komentarzach, ewentualnie na maila. Odpisuję z pewnym opóźnieniem, ale na każdą Wasze pytanie staram się odpowiedzieć. Oczywiście, jeżeli macie ochotę zadzwonić, też chętnie od Was telefony odbieram. Ok, na dzisiaj to tyle. Nie będę przedłużał, nie będę przeciągał. Trzymajcie się, cześć.